Ho, ho, ho. Witam znowu w odcinku świątecznym.
Nie mam pojęcia, czemu to tak jest.
Kto jest dzisiaj niedobrym chłopcem lub dziewczynką? Ardew strzela, bo on strzela, więc on musi strzelać. Kto jest dzisiaj Grinchem i chce zniszczyć święta? Powoli dojdziemy do tego, moje elfy mi pomogą w tym. Pan policjant, pan Dudi i pan Adi. Witamy serdecznie w adminie. Pan Adi ma zieloną czapeczkę Grincha. Niedobrze. Czyżby w elektryku?
Tak, tak, w elektryku.
Dobrze wiedzieć.
Jak można zabić impostora?
Kto był w elektryku?
<laughs> Lukmor, na pewno.
Ja przechodziłem koło elektryka, ale potem poleciałem do góry i przy reaktorze byłem. Zacząłem klikać zasrane memory i będę musiał przez Lukmora robić znowu.
Ja byłem w Medbayu, a potem poszedłem do admina.
Ja byłem w nawigacji.
Tam był Duda z Sebastianem.
Adi? Adi? Byłeś w Medbayu? Ja byłem w adminie, ja byłem po prawej
Tak.
Ale skąd szedłeś do admina?
stronie cały czas. Z dołu.
Z prawej strony, z dołu?
Z dołu, tak, z dołu, z prawej strony.
Ale z prawej?
Z prawej, nie byłem po lewej stronie. Adi, ty byłeś w Medbayu, poszedłeś do admina, nie?
Tak.
A z Medbaya łatwo się dostać do elektryka.
No, Naokoło.
Tak tylko wam powiem. Albo wentem.
Nie da się. Duda wie to najlepiej, bo mnie tak wykończył ostatnio.
No.
Nie mogę wejść do wentu.
A to nie jest Duda na pewno.
Zielona czapka Grincha, coś mi tutaj śmierdzi. Czy chcesz zniszczyć moje święta?
No,
Ja bym skipnął na razie, ale...
Skipmy, skipmy.
Zabił, ale nie jestem impostorem.
No nie widzieliśmy nic, no to...
Skipmy, dzieci, Gdybym był Grinchem, też bym pierw zlikwidował Sylwestra, a potem święta.
Mnie?
Tak.
Mnie Karolina widziała na pewno, bo jak szedłem do tego reaktora, to ją miałem.
Widziała. No właśnie, no ale czy
No, jak do reaktora dochodziłem, to ją widziałem. Mówiłem wam, że szedłem na dole przy elektryku i poszedłem do reaktora.
Zabić.
No mogę być podejrzany, no bo mogłem zabić, no nie powiem, że nie, bo byłem tam niedaleko.
Panie policjancie, proszę patrzeć na Grincha.
I na
No to mówię Marcin, że wiesz, no jedyny tam byłeś, nie? Dlatego mówię.
Byłem, no nie ukrywam, że byłem.
Idziemy do Medbaya w takim razie sprawdzić dowody. Jak na razie czysto. Pójdziemy sobie tutaj, bo tutaj bardzo mało osób robi to.
Proszę bardzo. Pyk. 7, 6, 1, 5, 8. Zrobione. Adi. Pan Grinch, który jest podejrzany jak dla mnie. Ja się tutaj boję iść. Panie Adi, proszę wyjść z admina, bo ja chcę zrobić kartę. Dziękuję. Ho, ho, ho. Komunikacja. Storage shield. Idziemy na dół. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Ho, ho, ho. Byłem w adminie przy Dudi, patrzyłem, gdzie kto jest. Poszedłem na dół do communication, tam gdzie jest radio i tam było ciało.
Ja widziałem, jak Martin zbiegał.
No ja byłem, ostatnie co robiłem, to robiłem strzelanie i teraz szedłem na kamery.
No ja byłem na kamerach, później szedłem do Medbaya i tam była na pewno Karolina, więc Karolina to nie jest.
Dobra, to nie jest... Ej, wysadzam się na kamerach.
I nie było cię, Marcin, przy kamerach. Nie, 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 ja też stwierdzam.
No ja szedłem tam dopiero, jak zgłosili, to byłem przy tym, przy engine'ie.
Ale jak szedłeś do kamery?
No kto tam był? No
Jak szedłeś na kamery, jak szedłeś w dół z tej okrągłej sali przez te...
No, zrobiłem strzelanie, poszedłem do kafeterii, zbiegałem w dół przy adminie przez storage, chciałem iść na kamery.
ty nie przebiegałeś koło ciała.
Ale przecież łatwiej jest przebiec... Właśnie!
Ja nie wiem, gdzie to ciało było.
Albo w ogóle
Gdzie było ciało?
W pokoju w
czemu górą nie biegłeś? Górą jest szybciej.
No tam, gdzie zabiłeś.
communication, tam gdzie jest radio.
Ej, górą jest szybciej według mnie niż przebiegać przez kafeterię w dół. Jakbyś chciał iść na kamery.
No dobrze, ale... No tak, wiadomo, że jest szybciej, no ale co, nie mogę iść inną drogą?
Może, po co?
Adi, gdzie byłeś?
A Borówka się nie odzywa.
Ja byłem w tym, robiłem śmieci, potem poszedłem do admina tamte pliki, a potem biegłem do elektryka.
A borówka?
Borówka była przy reaktorze, więc wątpię, żeby to było.
Przy górnym silniku. Zgadza się, ja Sebastiana też widziałam. Aczkolwiek zawsze mógł zabić.
Ja widziałem Nawrota gdzieś na początku, a
No, przez kamery
Ja
nie wiem.
Arsenal 1-1.
skipuję.
No ja też.
też skipuję.
To co robimy, dobra.
Ktoś ewidentnie chce mi popsuć święta. No nic. Zrobimy sobie próbóweczki takie, jak mieliśmy zrobić. I pójdziemy sobie na kamerę, bo trzeba zobaczyć, kto jest dobry, a kto nie jest dobry. Kto tutaj płata nam figle. Co tutaj się takiego dzieje? Sebastian poszedł do Medbaya. Policjant wszedł chyba sprawdzić, co się tutaj dzieje. Jeśli wyjdzie gdzieś indziej, znaczy, że to on. Marcin dziwnie się zachowuje. Sebastian jednak wyszedł z Medbaya.
Marcin się dziwnie zachowuje. Bardzo dziwnie się zachowuje. Marcin zabił. Widzimy to Dudi, widzimy to razem. Widzieliśmy to. Więc bardzo dobrze. Nie możemy. Chodź, Dudi. Widzieliśmy ciało. Duda, czy widziałeś to, co ja?
Marcin albo Karolina.
Duda, czy widziałeś to, co ja? Duda?
Marcin.
Duda, czy widziałeś to, co ja, mój prezenciku?
No. Tak.
To ty, no. To ty, Marcin.
Dudi, czy widziałeś to, co ja na kamerach, mój prezenciku?
Tak jest, tak.
Tak? To Marcin, moi drodzy.
To Marcin, ale na chamie przy kamerze.
Nie, wiem, wiem. Zauważyłem dopiero, jak ubiłem, że się lampka.
Ho, ho, ho. Ty niegrzeczny chłopcze.
A jak się świeci, to widać?
Dobra, to co, dajemy dwóch, tak?
A bo przegrałeś, to od razu dwóch
Ej, a jak się świeci...
Jednego jest bez sensu.
chcesz dać, tak?
Ej, ale jak się świeci, to...
Nie, nie, ale chyba za mało jest.
Jezus, mówiłem przed grą.
Hehehe.